Skażenie kształtu Ziemi. Odtworzenie niezmiennej rzeczywistości będzie możliwe jedynie po ponownym połączeniu nieba z ziemią, a tak naprawdę chodzi o uświadomienie sobie tego, że już to się wydarzyło, bo tak zawsze było i nic nie zostało rozłączone, tylko przez nasze myśli utworzyła się bariera ograniczenia. Pod współczesną kopułą technologii ciemnych odbywa się globalny holokaust. Technologia wpłynęła na naturalny organizm człowieka, i ta sztuczna maszyna wykrywa nas jako wirusy, usuwając ludzkie organizmy z ziemi poprzez likwidowanie naturalnych wirusów, które trzymają nas przy życiu, a ta technologia spowodowała ich zablokowanie poprzez sztuczne wspomaganie dla systemu odpornościowego. Wszystko, co teraz jest, to reakcja zaburzonej natury, poprzez spotęgowanie ożycia najbardziej śmiertelnej broni dla człowieka, jakim jest współczesna technologia ingerująca w produkty odżywcze i w sam tlen. Skażenie technologiczne dostaje się pod skórę do umysłu i okolic serca poprzez noszenie ubrań i za sprawą używania sprzętu elektronicznego. Zmieniono DNA wody i samych produktów odżywczych oraz witamin znajdujących się w minerałach i roślinach. Skażenie to zmierzenie się z prawdą. Nasze kart serce jako twierdza jest oblężona i kontrolowana przez ścisk wężowego gada jako technologii mikrobiorobotów. Pod tym wszystkim pulsuje wielka ukryta moc, do której wiecznie szukamy przycisku, aby uruchomić swoje samo uzdrowienie, jasność bez skażonej myśli. Niestety na ten czas nasz zewnętrzny komputer wciąż może pozyskiwać te nanoroboty i potrzebuje stale resetu, jako sztucznego oczyszczenia. To nie jest rozwiązanie. To zmierzenie z prawdą może nas unicestwić, wiedząc o tym, kim lub co jest naszym największym wrogiem, a w tym przypadku jest to technologia obcych, które teraz nasiliła się i czekała cierpliwie na uaktywnienie aż 75 lat od zakończenia II wojny światowej. To jasno już możemy przejść przez osłonę własnej obłudy i ego. Dochodzimy wtedy do punktu reagowania. Skażenie kształtu Ziemi to skażenie naszego organizmu i umysłu. Obecnie technologia wypowiedziała totalną wojnę człowiekowi, aby ostatecznie zamienić go w cyborga. Ragnarok. Jesteśmy jak w tych latających mitologicznych butach w czasie Ragnaroku, kiedy z nich wyskakujesz, to bystra władza pod postacią muchy szpieguje każdy twój krok, a jest nawet gorzej. Ta mucha jest w środku naszego ciała, pomiędzy oczami, zastępuje trzecie oko. Kontroluje nadświadomość. W mitologii jest powiedziane, że pierwszych ludzi Odyn stworzył w Midgard. Czyli uzurpuje sobie prawo tak zwanego stwórcy, ale potwierdza tym tezę, że pierwsi ludzie pochodzą z pałacu Nc, czyli z czystej wolnej energii. To też dowód na to, że te zbuntowane mitologiczne istoty żyły przed nami wraz z energią stworzenia. Odyn jako jednouki bandyta jest panem dysku, czyli płaskiej ziemi, a dzisiejsi jego wyznawcy są niestety umysłowo ograniczeni.
Być może za sprawą mistycznego Odyna został zbudowany firmament. Tutaj wzmianka jest o opowieści wybudowania gigantycznego muru. To wszystko, aby oddzielić się od prawdziwego zaczynu energii lub jest to obustronna barykada wynikająca z oddzielenia Ziemi od nieba i sam firmament jest na to dowodem. Midgard został zrobiony na Eden, i tym samym Odyn zamienił drzewo świata w szubienicę. Ten tak zwany for jest po prostu panem rolników i jawi się jako ten nie na żarty technologiczny twór, zastępując naturalne wirusy sztucznymi nanorobotami. Chodzi po prostu o zaoranie pola technologią ciemnych i stworzyć na niej własną matrycę kształtu jeszcze bardziej skażonej ziemi oraz samego tlenu i energii życia. Posiadają pewnego rodzaju włócznie i wygrywają każdą wojnę na ziemi. Być może magnetycznie sterują czymś podobnym na wzór osi wszechświata lub mają ją w posiadaniu do pewnego stopnia. Ziemia została im poddana, aby ją orać, a raczej urabiać. Czyli zaorać młotem forę, lub też laską hybrydy Mojżesza, czarodzieja klimatu, inaczej, HAARP. Ragnarok, Ziemia pogrąży się w ciemnościach być może na długo lub na kilka dni, gdy stare słońce zgaśnie. Pojawi się wtedy nowe słońce, ale będzie to tylko imitacja tego, co nadejdzie potem jako pałac Nc. Nastąpią trzęsienia ziemi, a fale oceanu wzburzone przez Midgard Soma zaleją świat. Niebo runie na ziemię, zawali się most Bifrost, firmament, a podziemny korzeń, jesion Yggdrasil, podziemia iluminatów, ogarnie drżenie i zostaną zalane wulkanem. Jedynie może przetrwać podstawa Alatiera i studnia Urd, lub coś w rodzaju przytwierdzenia jako twierdza czystych serc ukrytego świata jako tej prawdziwej rzeczywistości. Takich ochronnych twierdz może być kilkadziesiąt lub kilkaset na całym świecie. Cała zoofilia i inne seksualne wypaczenia pochodzą od chęci zdobywania czegoś za coś, dla materialnego układu i interesu. Jedna z postaci mitologicznych, aby przechytrzyć innego giganta, był w stanie nawet zamienić się w klacz, aby odbyć stosunek z koniem innego giganta, by odwieść go od pomocy przy budowaniu wielkiego muru. Takimi prawami rządzi się obecna polityka, dzieląca się na białe i czarne smoki, na białe i czarne kapelusze, za którym stoją współcześni hakerzy kontrolowani przez swoich generałów. Wojna między nimi nie ma końca i ich zapewnienia o pokoju są fałszywe. Jak wiemy, te istoty mają większą moc pożądania niż sami ludzie i demony. Rasa tych szarych stworzeń i upadłych z rodu Diz i dawni giganci trzymają duchowo i fizycznie łapę nad bogactwami tego świata. Posiadają oko przestrzeni, będącego tym samym artefaktem, którym niegdyś posługiwał się Diz odpowiedzialny za odebranie Yggdrasil Odynowi. I pozwalającego swemu posiadaczowi moc całkowitej kontroli przestrzeni dookoła siebie, tworząc w niej przejścia i za ich pomocą przemieszczania siebie, bądź wszystkiego innego w dowolne miejsce w danym uniwersum, a nawet podróż do innej alternatywy. Dzięki niemu Andal może też stać się niematerialny całkowicie bądź częściowo być w wielu miejscach jednocześnie. Jednak jest to niewielki fragment jego możliwości.
Dalej co możemy się dowiedzieć od Is dowiadujemy się z różnych źródeł. Pierścień dusz, który często nosi na szyi niczym naszyjnik, daje mu możliwość poskramiania dusz wszelakich istot, nie zważając na to, czy są one aktualnie żywe, czy martwe, mogąc je z nich wydzierać, niszczyć, zmieniać czy pożerać, zazwyczaj w celu natychmiastowej regeneracji. Jego ulubionym sposobem walki jest przyzywanie wcześniej zniewolonych i więzionych potężnych demonów, zmor i innych istot paranormalnych, przy czym często i bezlitośnie bawi się swoim przeciwnikiem. Pierścień ucisku, to światowy wąż Jormungand, urodził się w świecie, gdy stworzenie zostało już zakończone. Wściekły As Loki stał się ojcem tego i innych potworów, którzy pod koniec czasu atakują Asgard i niszczą starożytnych wrogów. Ten wąż rósł tak bardzo, że mógł tylko zmieścić się w oceanie świata, gdzie otacza ziemię pierścieniem, gryząc własny ogon. Dlatego nazywa się Midgardsorm, Midgard Serpent, czyli Belt of the World. Jednak ma inne imię, Jormungand, co oznacza świetny personel. Nawet karły się zbuntowały przeciwko takim układom, i powstała z tego wojna demonistów. W mitologii taka wojna Ragnaroku ma potrwać 3 lata od czasu rozpryskiwania trucizn na niebie, i do tej pory wszystko udawało się zasłaniać, by nie było widać walczących ze sobą obiektów w atmosferze Ziemi. Jednak ma się pojawić ognisty miecz i Huk Tromp. Gigantyczna armia w statku ma się udać do samego pałacu NC, by stoczyć walkę, ale zostaną pożarci jak przez ogromnego wilka. Zostanie się Thor, i jako jedyny ocaleje i będzie się mścił na ziemi. To jest ten czas. Zrzucony zostanie na ziemię ogień, z falą magnetyczną i być może od tego zrobi się naprawdę ciemno dla ciemnych. Za to wszystko oczywiście ludzie Fore będą obwiniać zwykłych ludzi, którzy zachowali dawną moc Polan. Od długiego czasu propaganda bogów w hitowych filmach zaczepiła się wśród małych dzieci, że są to ich idole jak Avengers. Zło, jak i dobro kieruje uwagę na dzieci. Dlatego te dwie przeciwstawne strony ze sobą współgrają w jednym celu pogłębienia walki, przedłużenia męczarni i inkarnacji. Tak więc samo przestawienie bohaterów złych na dobrych i odwrotnie nic nam nie daje. Ukryte przekazy. Ostatnio w najnowszych filmach lansuje się efekt halo jak coś, co jest normalne i naturalne. Wszystko to, co jest od NC i przebija się na ten świat, jest tłumaczone i zgrywane z systemem, aby nie stanowiło zagadki. Możemy jedynie wybierać to, co jest nam narzucane i jest to ograniczone, by nadal tkwić w karmie czasu i ucisku materii pozbawionej energii kształtu jako podstawy stworzenia. Czekając na odsłonięcie prawdy, możemy jedynie przygotować się mentalnie do właściwego wyboru, jaki będzie nam dany dopiero po usunięciu firmamentu.
Jednak żaden wybór nie zapewni nam wolności, by zobaczyć prawdziwy kształt rzeczy, jakimi one są, w nas. Za pomocą programów komputerowych i ingerencji kwantowej w system energetyczny człowieka nasze DNA uległo przemianie. Zblokowanie intuicji poprzez brak rozumu, tak samo zadziałało na wszystko w magnetyzmie i zostaliśmy rozłączeni z nadkosmosem. Nasza energia jest uwieziona w zamkniętej kopule. Inaczej świat jest jak jajo w skorupie. Skażona krew, a nad nami topór kopuły, wszystko runie w przepaść w zamieci, ziemia osunie się w morze, a słońce zaciemnieje, gdy zaczną spadać gwiazdy, a żar płomieni wystrzeli wysoko w niebo. O tym już wiadomo było z mitologii. Dla gadów już nie będzie miejsca na ukrycie swojej natury, a dla ludzi będzie jeszcze ratunek, jeżeli zdobędą się na wysiłek zrozumienia samej energii i tego, czym naprawdę jest pełnia życia. Przygotują nas na spotkanie z bogami Sumeru, czyli z upadłymi, aby nas pochwycić do swojej zagłady i buntu. Na swoich tajemnych kartach przedstawiają to, co się stanie. Śmieją się z ludzi, że nie dostrzegają ogromnego ruchu demonicznych maszyn nad swoimi głowami, gdzie praktycznie odbywa się wojna. Co jakiś czas maszyny z cywilami są po prostu strącane, bo naruszają strefę, która już jest zajęta. Jesteśmy włączeni w wojnę starożytnych. Stworzyli grawitację pozbawioną eteru, czyli ma to tylko wpływ na ciało i duszę, blokując prawdziwą energię do życia. Wykluczając eter, złudnie wyobrażają sobie, że nie można ich powstrzymać, czyli nagle wyłączyć. Unikają jak ognia takiego pojęcia jak transformacja przestrzeni, która istnieje poza kopułą z innym pojęciem biegu wydarzeń. W tej rzeczywistości zrównali nas ze zwierzętami, błędnie nauczając o reinkarnacji. Człowiek może jedynie się inkarnować, reinkarnacja tyczy się tylko zwierząt, a nie ludzi. Heptapody w ludzkich ciałach udają, że są nami, ale nie mają sumienia. Przestrzeń wokół centrum nadkosmosu jako pałac energii Nc jest nienaruszony. Cała technologia ziemska, czyli demoniczna, tworzy medium do astralu, do najlepszej formy Matrix, czyli kłamstwa. To samo zostało zrobione na poziomie naszego języka, myśli i słów, by zrobić nacisk pamięci i zrobić kuku samej ziemi. Tak naprawdę to, co teraz widzimy, to jest pokarm, który jemy i tym się trujemy. Śnimy w ich języku jak w Arialu. Toczy się nieustanna walka o zmianę postrzegania rzeczywistości. Rozmawiają z nami za pomocą gry szachownicy masońskiej. Pałac Nc przedstawiają jak swój niczym szklana kula medium i oko w błysku ugada albo jego jajo i meteor, który chce zmiażdżyć swoją ciężkością ziemię i zająć jej pozycję. Inaczej przytwierdzić koroną słońca Nibru. Obecny język jest przeciwny naszej naturze stwórczej, czyli jest ekskomuniką, przeklętym darem od ingerencji ciemnych w podważenie tego, co zaistniało i było niezmienne w ludzkim genotypie z umiłowaniem na spokój i ciszę. Na ten czas podlegamy prawom destrukcji i dlatego umieramy w chaosie.
Jesteśmy w procesie śmierci. Ta broń przeklętego języka otwiera karmiczny czas. To taki zły prezent, czas nielinarny, choroba, skażenie i myśl. To jest nasze codzienne pływanie w unicestwieniu, jak wypluci z jądra. Anei i bezimienni, tormenti, czyli diabelskie częściowo ludzkie demony. Gdy nie rozwijamy się energetycznie ponadduchowo i nie dążymy do poznawania prawdy ziemi i nieba, to jesteśmy wykluczeni. Czyli zostaniemy wyłączeni, pozbawieni sumienia i życia. Jednak mamy niezwykłą moc i sam nasz niezwykły organizm stawia skuteczny opór. Przez ciemnych został stworzony język uniwersalny, aby zjednoczyć wszystkie skażone rasy, by zaprowadzić nowy porządek świata i utworzyć demoniczny rząd jako fundament nowej cywilizacji, aby uniknąć konfliktu z pełnią prawdy i żyć w fałszywym poczuciu pokoju jako w wiecznej kwarantannie. My jako Polany rozpoznaliśmy ten sprytny plan dogłębniej niż inne ludziska, które stale miotają się z wyborem. Dlatego ich działania są mało skuteczne, bo są pozbawione zrozumienia niebocentrycznego.